Cześć, po raz sto siedemdziesiąty czwarty w ogóle, a po raz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku witam Was w magazynie Futsal w Krakowie i zobaczymy, co działo się w dwunastej kolejce Dywizji A. W dwunastej kolejce, po której dalej nic nie wiadomo w kwestii tego, kto zostanie mistrzem, ani nawet jak będzie wyglądało podium, za wyjątkiem tego, że wiemy, kto na nim będzie, ale nie wiem jeszcze w jakiej kolejności. Jedyna, niezna-, jedyna niewiadoma, która została wyjaśniona, to jest kwestia tego, że Drink Team zostaje relegowany po raz kolejny z Dywizji A, a jak do tego wszystkiego doszło, zaraz się dowiecie. Rozpoczynamy od skrótu spotkania Dragonów z Brotermem. Co ciekawe, w zeszłym sezonie, w którym Dragony zajęły pozycję spadkową, ale ostatecznie utrzymało się dzięki wycofaniu Racing Kartowy, to właśnie z, przeciwko Brotermowi aptekarze zdobyli aż cztery z, ze swoich punktów. No, w pierwszym meczu doznali porażki i było to bardzo interesującą kwestią, czy tym razem dadzą radę. Rozpoczęło się od dobrej akcji aptekarzy, jednakże Rafał Rogusz nie dał rady. Potem mieliśmy minutę czwartą, po której niecelne podanie przejął Damian Świątek i tak jak widzicie na załączonej pikselozie wprowadził piłkę do siatki. Gracze Brotermu poszli za ciosem, bardzo ładną indywidualną akcję przeprowadził Mateusz Kapusta, wykorzystał jeszcze znakomicie ustawionego Damiana Świątka i podwyższył na dwa do zera, ale jeszcze w tej samej minucie aptekarze złapali kontakt, ponieważ kontrę rozprowadzoną przez Maksyma Dębskiego wykorzystał Mateusz Przesór i zrobiło się jeden do dwóch. Potem mieliśmy dobrą sytuację dla Dragonów, by doprowadzić do remisu, jednakże w znakomitym stylu Marek Hamryszczak obronił strzał Kuby Działowego. W odpowiedzi mogliśmy mieć podwyższenie wyniku, gdyż Damian Świątek znalazł się w dogodnej sytuacji, jednakże jego strzał trafił w słupek. No a Dragony również miały swoje sytuacje, mianowicie Rafał Rogusz, którego w tym meczu zawodziła skuteczność. Wynik zmienił się tuż przed przerwą, kiedy to Konrad Stańczyk przeprowadził znakomitą indywidualną akcję i pokonał Tomasza Płatka, podwyższając wynik na jeden do trzech. A potem mieliśmy dwie bardzo dobre sytuacje Damiana Świątka, który najpierw zwiódł Patryka Sadlaka, wpadł w pole karne, ale jego strzał minął dalszy słupek bramki Tomka Płatka. Jednakże w minucie dwudziestej pierwszej już w drugiej połowie Damian Świątek pokazał się ze swojej najlepszej strony i to on, a nie Krzysztof Miśkowicz, jaki teraz zostało wyświetlone, podwyższył na cztery do jednego. W odpowiedzi mieliśmy dobrą sytuację graczy Dragonów. Znowu próbował Rafał Rogusz, ale jak wspomniałem, miał niesamowitego pecha, natomiast zdecydowanie błyszczał w tym meczu Damian Świątek, który podwyższył na pięć do jednego. A potem mieliśmy kilka dobrych sytuacji aptekarzy. Tutaj Dębski zalicza drugą asystę, a Maciej Filipowski strzela bramkę na dwa do pięciu i Dragony złapały wiatr w żagle. Zwłaszcza że w końcu udało się do siatki trafić Rafałowi Roguszowi i w minucie trzydziestej drugiej było trzy do pięciu, a gracze Dragonów próbowali wykorzystać sprzyjające okoliczności, by strzelić kolejne gole, tak jak było chociażby w minucie trzydziestej czwartej, kiedy Marek Habryszczak znakomicie obronił strzał Macieja Filipowskiego. Dopiero wówczas gracze Brotermu nieco się uspokoili, jednakże nie zdołali zdobyć kolejnej goli mimo tak znakomitej sytuacji chociażby Miśkowicza, a potem po tej koronkowej akcji mimo dwóch prób Damiana Świątka. W odpowiedzi mieliśmy jeszcze szansę na bramkę kontaktową, kiedy to Działowy wypatrzył Mateusza Przesura. A ostatnia ciekawa akcja w tym meczu to świetny atak Brotermu, ale ponownie troszeczkę za dużo podań w polu karnym i wynik nie uległ zmianie. Dragony uległy graczom Brotermu trzy do pięciu. Broterm w dalszym ciągu ma bardzo duże szanse na mistrzostwo, choć traci punkty do M K Teamu i do Boanerges. Natomiast Dragony przynajmniej jeszcze w teo-, teoretycznie muszą obawiać się o ligowy byt. I zobaczmy, jak doszło do spadku Drink Teamu z Dywizji A. A mieli ich rzucić gracze M K Teamu. Mecz był meczem niewykorzystanych szans, przede wszystkim drużyny M K Teamu. Pierwszą dobrą sytuację stworzył sobie Dominik Karaś, który odebrał piłkę Dłubiszowi, jednakże jego strzał, czy też podanie do Maćka Szubartowskiego okazało się minimalnie niecelne. Potem spróbował Dominik Doniec, jednakże również to nie był strzał, który sprawił trudność Szali. Kolejne sytuacje to ponownie Karaś i jego strzał był zablokowany. Dopiero wówczas do głosu doszli gracze Drinków.
Po tym podaniu od Krzyśka Cholewickiego główkował Dubisz, ale z najwyższym trudem piłkę obronił Tadeusz Jamka. A w odpowiedzi mieliśmy kolejną akcję M K Teamu. Radłowski broni Szala. Potem jeszcze strzał Dońca wybity przez Włodarza z linii bramkowej i w dalszym ciągu jest zero do zera. M K Team cały czas naciskał, ale nie mógł znaleźć recepty na znakomicie dysponowaną defensywę Drinków, tak jak teraz Dominik Doniec. Czy też jak to po chwili się stało, kiedy próbował najpierw Szubartowski, potem jeszcze Karaś i w dalszym ciągu było zero do zera. Swoich sił, jeżeli chodzi o strzał, spróbował również Marek Szczupak, którego strzał obronił Krzysztof Szala. I otwarcie wyniku mieliśmy dopiero w dziewiętnastej minucie. Dominik Karaś znakomicie minął Krzyśka Cholewickiego, dograł piłkę Maćkowi Szubartowskiemu, a ten lewą nogą otworzył wynik tego spotkania. A Drinki mogły doprowadzić do remisu, ponieważ przed szansą stanął Adam Żaba, ale jego uderzenie głową okazało się niecelne. M K Team za wszelką cenę chciał podwyższyć prowadzenie. Taką szansę miał Grzegorz Rogowski, a jego strzał został zablokowany. A potem kolejna szansa na wyrównanie. Najpierw Paweł Cholewicki, potem przepotężna dobitka Rajka, ale w dalszym ciągu było jeden do zera. A po chwili kolejna akcja Drinków. Krzysiek Cholewicki mknie lewą stroną, a jego strzał broni Tadeusz Jamka. Drinki nie ustawiały w wysiłkach, by doprowadzić do remisu. Próbował Dubisz, ponownie bronił Jamka. W odpowiedzi poszła kontra, próbował Szubartowski, ale Szala był od niego szybszy. I zmiany wyniku mieliśmy dopiero w trzydziestej drugiej minucie. Karaś fenomenalnie przerywa akcję rywali. Zagrywa piłkę jeszcze raz do Szubartowskiego, który podwyższa na dwa do zera. Gracze Drinków miały szansę na bramkę kontaktową. Dwukrotnie w jednej akcji próbował Dubisz, jego strzał został obroniony, dobitka również. No i w trzydziestej minucie w zasadzie mecz się zakończył. Dominik Karaś w znakomitym stylu pokonał Krzyśka Szalę i zrobiło się trzy do zera. A po chwili mieliśmy kolejne trafienie ekipy mistrzów ligi. Hat-trickiem mógł się już popisać Maciej Szubartowski. Niewątpliwie Drinki zas-, zasłużyły na bramkę honorową, co też się stało w minucie trzydziestej siódmej po strzale Pawła Cholewickiego.
A mecz został zamknięty w minucie czterdziestej przez kapitana Dominika Dońca, który wykorzystał podanie od Dominika Karasia i M K Team wygrał po bardzo ciężkim meczu z Drink Teamem pięć do jednego. Trzecim starciem był pojedynek Sparty Kraków z Boanerges i ten mecz również mamy uwieczniony na skrócie. Spartanie znakomicie grają w ostatnich spotkaniach, kiedy się przebudzili po fatalnym początku rundy. Tutaj w tym meczu próbował od razu Lachowicz, a potem w odpowiedzi Gruszecki. Spartanie stworzyli sobie kolejną sytuację. Tutaj przed szansą stanął Rafałowski, a Boanergesy mogli bardzo szybko się zrewanżować, kiedy ładnie ze swoim bratem piłkę rozegrał Konrad Łęcki. Mieliśmy w tym meczu akcję za akcję. Spartanie, a mianowicie Kacper Gołąb również próbowali. Potem strzał Konrada Łęckiego obroniony przez Dudzika, a w odpowiedzi z dystansu, nie w odpowiedzi, w kontynuacji tej akcji z dystansu próbował Dominik Kluza, ponownie Dudzik na posterunku. Potem w słupek trafił debiutujący w rozgrywkach Bartłomiej Żakieta, a Spartanie również spróbowali swoich sił i testując bramkarza, kiedy uderzał minimalnie niecelnie Rafałowski. Otwarcie wyniku mieliśmy dopiero w minucie dziewiętnastej. Fantastycznie przedarł się Bartłomiej Żakieta i gracze Boanerges mogli zaprezentować kołyskę, by celebrować narodziny syna Dawida Łęckiego, Wiktora Łęckiego. Serdecznie gratulujemy i wszystkiego, życzymy wszystkiego dobrego zarówno Wiktorowi, jak i szczęśliwym rodzicom. A gracze Spartan chcieli bardzo zepsuć tą celebrację Dawidowi. Próbował w tej akcji Kacper Gołąb, ale po chwili wydawało się, że sytuacja się normuje, przynajmniej z punktu widzenia graczy Boanerges. Nieco za mocno nabity piłką w poprzedniej akcji Damian Cebula. A potem jeszcze raz spróbował Konrad Łęcki, który miał wyjątkowo źle wyregulowany celownik, przynajmniej jeszcze w tamtym momencie trafia, trafił w poprzeczkę. W minucie dwudziestej dziewiątej piłkę po podaniu Marcina Kluzy przejął Przemek Lachowicz i nie dał szans zaskoczonemu Bartkowi Dybale, doprowadzając do remisu, ale Marcin Kluza błyskawicznie się zrehabilitował, dostał piłkę od Żakiety i w minucie trzydziestej piątej zrobiło się jeden do dwóch, a gracze Synów Gromu błyskawicznie poszli za ciosem i w końcu Konrad Łęcki trafił do siatki. Niewątpliwie sobie zasłużył na to fenomenalną postawą w całym tym spotkaniu, ale dla graczy Spartan nie był to koniec spotkania, próbowali dalej.
I Rafał Gruchała w minucie trzydziestej siódmej, czyli w tej samej, kiedy Boanerges strzelili trzecią bramkę, doprowadził do stanu trzy do dwóch. Jednakże Konrad Łęcki zamknął to spotkanie minutę później, kiedy wykorzystał podanie od Damiana Cebuli. Jeszcze w samej końcówce szansę na kolejną bramkę kontaktową dla Spartan miał Adam Kaczmarczyk, ale się zupełnie nie dogadał z kolegą i ostatecznie Spartanie przegrali z Boanerges dwa do czterech, zachowali jednakże szansę na utrzymanie się w lidze. W ostatnim spotkaniu, z którego skrótu nie mamy, był pojedynek A Z S Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie z Iglomenem i rodzinnymi restauracjami. A Z S w tym meczu przystąpi, przystąpił bez zmiany. I kiedy w piątej minucie Michał Ścieżka otworzył wynik tego spotkania dla Iglomenu, wydawało się, że Iglomen czeka łatwa przeprawa, ale naprawdę ze znakomitej strony pokazała się defensywa A Z S-u, która broniła wręcz nieprawdopodobne, wręcz nieprawdopodobne piłki. I co więcej, w minucie dwudziestej Bartczak doprowadził do remisu. Druga połowa podobnie rozpoczęła się jak pierwsza, czyli od bramki Ścieżki, ale Iglomen długo nie mógł podwyższyć prowadzenia i zemściło się to w minucie trzydziestej trzeciej, kiedy do remisu doprowadził Grzyb. Niestety dla A Z S-iaków byli oni bardzo zmęczeni i końcówka to już jest popis Iglomenu. Dwie bramki Michała Ścieżki, w sumie cztery w tym meczu. I A Z S Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie przegrywa z Iglomenem i rodzinnymi restauracjami dwa do czterech. Iglomen dzięki temu utrzymuje się w lidze już na sto procent, a A Z S dalej będzie musiał walczyć o utrzymanie w kolejnych spotkaniach. I komplet wyników dwunastej serii spotkań w Dywizji A. Dragony ulegają Brotermowi trzy do pięciu, M K Team lepszy od Drink Teamu w stosunku pięć do jednego, Sparta Kraków ulega Boanerges dwa do czterech, A Z S Uniwersytetu Ekonomicznego również przegrywa dwa do czterech z Iglomenem i rodzinnymi restauracjami. A jak wygląda wszystko w tabeli? W dalszym ciągu prowadzi Boanerges, które ma tyle samo punktów co M K Team, ale lepszy wynik bezpośredniego spotkania. Punkt za nimi Broterm i w dalszym ciągu ta rywalizacja między tymi trzema zespołami no, będzie tutaj niesamowicie ciekawa. Na dalszych miejscach mamy ekipę Iglomenu Rodzinnych Restauracji, którzy są już pewni utrzymania, mając szesnaście punktów. Jeszcze matematyczne szanse na spadek ma ekipa Dragonów, która ma punktów czternaście w tym momencie. Natomiast tak naprawdę w rywalizacji o utrzymanie w tym momencie są gracze A Z S Uniwersytetu Ekonomicznego, którzy mają dwanaście punktów, oraz Spartanie, którzy mają punktów osiem. Na pewno w dywizji B w przyszłym sezonie zagra ekipa Drink Teamu, która po dwunastu kolejkach zgromadziła zaledwie cztery oczka. W przyszłym tygodniu zagramy kolejkę numer trzynaście. Rozpoczniemy, rozpoczniemy od hitowego i arcyważnego spotkania w We wtorek od starcia Brotermu z M K Teamem. Na pewno będzie tutaj się bardzo dużo działo. Z kolei w meczach środowych zaczniemy od spotkania, które chyba będzie taką już przygotowaniem do kolejnego sezonu. Mianowicie tutaj mowa o starciu zdegradowanego już Drink Teamu z mającym pewne utrzymanie Iglomenem Rodziny Restauracjami. Potem bardzo ciekawy pojedynek Boanerges z Dragonami. Dragony, tak jak mówiłem, jeszcze nie mogą być pewne utrzymania, Boanerges walczy o mistrza. A najciekawszy pojedynek to będzie pojedynek Sparty Kraków z A Z S-em. A Z S, jeżeli tego meczu nie przegra, to na pewno się utrzyma i zrzuci Spartę do dywizji B, ale jeżeli Spartanie wygrają, to zrobi się naprawdę interesująco. Piątka jedenastej kolejki wygląda, przepraszam, dwunastej kolejki wygląda następująco. W bramce mamy po raz drugi Krzyśka Szale z Drink Teamu, natomiast w polu mamy dwóch wyjadaczy, w zasadzie trzech wyjadaczy, bo Dominik Karaś ląduje w piątce kolejki po raz ósmy, Damian Świątek po raz szósty, a Konrad Łęcki po raz czwarty. A z kolei Michał Ścieżka jest w piątce kolejki w tym sezonie po raz pierwszy dopiero, ale za to z tytułem gracza kolejki za fenomenalny występ i wszystkie gole dla swojej drużyny w meczu przeciwko, e, przeciwko A Z S-owi Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. E, I klasyfikacje indywidualne w dywizji A. W klasyfikacji strzelców najlepszy jest Damian Świątek, trzydzieści dziewięć bramek, natomiast drugie miejsce, drugie i trzecie miejsce mają gracze M K Teamu, Dominik Karaś dwadzieścia jeden bramek, siedemnaście Maciej Szubartowski. Po szesnaście bramek zgromadzili Rafał Gruchała ze Sparty Kraków oraz Mateusz Kapusta z Brotermu. trzynaście trafień w swoim koncie ma Jakub Działowy z Dragonów oraz dwaj gracze Boanerges, czyli Konrad Łęcki, Marcin Kluza, a Paweł Pawlenko z A Z S Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie trafiał do siatki rywali dwunastokrotnie. W klasyfikacji asystentów wygląda na to, że sytuacja już się klaruje i najlepszym asystentem po raz kolejny zostanie Dominik Karaś, który rozgrywa naprawdę fenomenalny sezon i ma w tym momencie szesnaście asyst. Może go jeszcze dogonić Mateusz Kapusta, który ma jedenaście asyst, czy też Damian Świątek z dziesięcioma asystami, ale to będzie wymagało naprawdę mocnego spięcia pośladów w ostatnich meczach. Kolejni gracze, czyli trzej gracze Sparty, Rafał Gruchała, Adam Kaczmarczyk oraz Przemysław Lachowicz, Dominik Kluza z Boanerges, Maciej Szubartowski z M K Teamu, Maciej Filipowski z Dragonów oraz Krzysztof Miśkowicz z Brotermu mają w tym momencie po osiem asyst i raczej już o tytuł najlepszego asystenta nie powalczą. Natomiast w klasyfikacji kanadyjskiej sytuacja wygląda następująco. Przewodzi Damian Świątek czterdzieści dziewięć asyst, dwa, y, punktów, czy dwanaście punktów nie ma Dominik Karaś, dwadzieścia siedem punktów Mateusz Kapusta, Maciej Szubartowski na czwartym miejscu z dwudziestoma pięcioma punktami, Rafał Gruchała legitymuje się punktami dwudziestoma czterema, Konrad Łęcki z Boanerges punktów osiemnaście, potem mamy trzech graczy z siedemnastoma punktami, Jakuba Działowego z Dragonów, Paweł Pawlenko z A Z S-u oraz Marcina Kluzę z Boanerges. I jeszcze pozwólcie, że omówimy sobie spotkania półfinałów Pucharu Ligi, które były rozgrywane. I pierwszym półfinałem Pucharu Ligi było starcie Ukrainy z A Z S-em Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Mecz toczył się w niesamowitym tempie i niech końcowy wynik Was nie zwiedzie, tutaj naprawdę sporo się działo. Rozpoczęło się od dobrej sytuacji, w której Dmitro Nazarow chyba mógł podawać Ili Turowowi. Potem w odpowiedzi mieliśmy kontrę, po której przed szansą na pokonanie Dimy Bachriego stanął Bartosz Gubała, ale w dalszym ciągu mieliśmy zero do zera, a otwarcie wyniku mieliśmy w czwartej minucie. Tański doskonale dogrywa piłkę do Turowa i Ukraińcy prowadzą jeden do zera, a jeden do zera prowadzili, a potem sześć minut fenomenalny rajd Tańskiego, piłka jeszcze odbija się od słupka i ekipa ukraińska podwyższa na dwa do zera i idzie za ciosem, bowiem w minucie trzeciej kolejne świetne podanie Tańskiego i Maciuk z najbliższej odległości wbija piłkę do siatki, jest trzy do zera i sytuacja A Z S-u jest bardzo, bardzo ciężka. Zwłaszcza, że potem mamy kolejne sytuacje, tutaj Keselicja trafia w słupek. No ponownie nam się trochę pogorszyła jakość skrótu, w zdecydowanie lepszej jakości możecie to zobaczyć na stronie ligi, znaczy na kanale YouTube'owym ligi, tutaj widzieliśmy jeszcze rajd Wuwera. Potem mamy coraz lepsze akcje A Z S-u, <laughs> ale kończą się one często kontrami, tak jakby chociaż teraz, kiedy Maciuk potężnie uderzał, choć wydaje się, że mógł podać Nazarowowi. Potem mamy już w drugiej połowie grę z wycofanym bramkarzem, próbował Wiewióra i wyszła z tego kontra, po której Krasnokucki trafia do pustej siatki. I Krasnokucki chwilę później wpisuje się na listę strzelców po raz drugi, a rzut wolny Krasnokucki uderza, ile fabryka dała, mamy rykoszet od Witaszyka, zaskoczony Wiewióra i jest pięć do zera. Dopiero w trzydziestej pierwszej minucie po raz pierwszy, jedyny jak się potem okazało, udało się otworzyć konto bramkowe. A Z S-iacy trafili po bardzo ładnym uderzeniu Gubały z dystansu, ale końcówka to popis Ukraińców, którzy naprawdę grali fenomenalnie. Kyselicja do Tańskiego i jest sześć do jednego. Oczywiście to jest Tański, a nie Mykoła Kotek, jak nam się wyświetliło. Potem kolejny odbiór Tańskiego, Krasnokucki przed szansą na hat-tricka, ale Wiewióra na posterunku. W minucie trzydziestej siódmej bardzo ładna akcja Nazarowa, który wykorzystuje jeszcze Kyselicję i mamy siedem do jednego. I jeszcze w samej końcówce mogliśmy mieć drugie trafienie dla A Z S-u, jednakże Witaszyk chybił w znakomitej sytuacji i ostatecznie Ukraińcy awansowali do finału Pucharu Ligi w swoim debiutanckim sezonie. Mają szansę na dublet, czyli na mistrzostwo dywizji B oraz na Puchar Ligi. W drugim półfinale mierzyła się ekipa N H z M K Teamem, naprawdę ligowy klasyk. Obydwie drużyny N H występują od samego początku, M K Team od drugiej edycji i Mecz toczył się pod dyktando M K Teamu, ale N H dzielnie się broniła. Tutaj dobra sytuacja Szubartowskiego, ale strzał obok bramki. Po chwili również próbował Karaś, ale uderzenie zablokowane. Poszła z tego kontra, ale Warszycki dograł piłkę niecelnie do Krężołka i nic z tego nie wyszło. W minucie dziesiątej mamy w końcu otwarcie wyniku. Wysoki pressing Enchy, Kopeć do Urbanowicza i jeszcze właśnie ten pierwszy gracz trafia do siatki i jest jeden do zera dla Zębatek, a M K Team w dalszym ciągu atakuje, a N H głęboko broni i przed szansą stanął Dominik Karaś, ale znakomicie interweniował Marek Kisiel. Wyrównanie mamy dopiero w minucie dwudziestej, trochę nonszalancji w wykonaniu gracza Enchy i bardzo ładny lob Macieja Szubartowskiego i pierwsza połowa kończy się remisem, a w drugiej połowie mamy znakomity początek Enchy. Mark Koers dogrywa piłkę do Dawida Urbanowicza, który znakomitym strzałem nie daje szans rywalowi i Zębatki prowadzą dwa do jednego, a mogło być jeszcze lepiej, bowiem N H miała dwie znakomite sytuacje. Kopeć trochę chyba za długo zwlekał z oddaniem strzału i Jamka obronił, a po chwili naprawdę znakomitą, przed znakomitą szansą stanął Mark Koers, ale fenomenalnie interweniował Tadek Jamka i w dalszym ciągu było dwa do jednego, a gracze M K Teamu stwarzali sobie coraz to kolejne sytuacje. Tutaj niecelne uderzenie Maćka Szubartowskiego, a w minucie dwudziestej siódmej źle rozegrany rzut rożny, poszła kontra Karaś do Szubartowskiego i jest dwa do dwóch. A po chwili mogło być trzy do dwóch dla M K Teamu, ponieważ kolejna kontra skończyła się szansą Rogowskiego, jednakże fenomenalnie bronił Marek Kisiel. N H nie czekała na rywala i sama również atakowała. Rachwał do Urbanowicza, ale Jamka broni to uderzenie. W odpowiedzi mamy uderzenie Karasia, piłka w koszyczku Marka Kisiela. Mamy szybki wyrzut, Urbanowicz do Kopcia i Tomasz Kopeć trafia po raz drugi w tym meczu, a N H obejmuje prowadzenie trzy do dwóch. Gracze M K Teamu w dalszym ciągu próbują, tutaj słupek Karasia, dobitka Nawrota obroniona, ale w minucie trzydziestej siódmej błąd w kryciu. Maciej Szubartowski zagrywa bez buta, niczym Leonidas w trzydziestym ósmym do Karasia, znaczy Leonidas nie zagrywał do Karasia, ale zagrywał bez buta w trzydziestym ósmym i mamy remis. I jeszcze gracze M K Teamu mogli przeważyć szalę zwycięstwa w końcówce na swoją korzyść, ale Marek Kisiel obronił strzał Macieja Szubartowskiego i mieliśmy rzuty karne. Rozpoczęło się od strzału Dominika Dońca, I M K Team objął prowadzenie jeden do zera. W odpowiedzi uderzał Tomasz Kopeć, który po raz trzeci w tym meczu pokonał Tadka Jamkę i mieliśmy jeden do jednego. Potem Maciej Szubartowski, który uderzył bardzo mocno w środek bramki, ale udało mu się zwieść bramkarza N H i M K Team prowadził w konkursie rzutów karnych dwa do jednego. Potem do piłki podszedł Tomasz Bednarek i technicznym strzałem doprowadził do remisu. Trzecim strzelającym wśród ekipy M K Teamu był Dominik Karaś i najlepszy gracz M K Teamu też pokonał Marka Kisiela. Następnie do piłki podszedł Mark Koers, który pewnie wykorzystał rzut karny, było trzy do trzech i już w serii, która była nagłą śmiercią, zaczynał Radłowski. Jego strzał również trafił do siatki. Odpowiadać miał Krzysztof Krężołek. Jednakże jego uderzenie obronił Tadek Jamka i ostatecznie po bardzo zaciętym i wyrównanym spotkaniu po rzutach karnych awansuje M K Team. W finale zmierzy się z drużyną Ukrainy, a N H zagra w meczu pocieszenia o trzecie miejsce z A Z S-em Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnych magazynach, widzimy się na hali i za tydzień tra-, podczas transmisji będziecie mogli zobaczyć pojedynek Elefanti z drużyną ukraińską. Ukraińcy walczą o, zapieczę-, o przypieczętowanie tytułu mistrzowskiego Dywizji B. Elefanti walczy o awans do elity, także emocji nie zabraknie. Już powinno Wam się tutaj wyświetlać link do tejże transmisji, a tym samym jeszcze raz Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć!